Gość dnia w Twojej telewizji morskiej i Norda F M, a dzisiaj ze mną w studio Katarzyna Rutarykowska, Joanna Hendrysiak oraz Przemysław Gleske, e, O S W numer dwa w Wejherowie. Witam serdecznie.
Witamy.
E, dzisiaj w dzisiejszym programie będziemy rozmawiać o e, prawach e, osób niesłyszących i niedosłyszących.
Witamy.
To w kontekście między innymi tego, że Twoja telewizja morska od przyszłego tygodnia rozpoczyna emisję programu Twój Tydzień razem z tłumaczeniem na język migowy. Witam serdecznie raz jeszcze. Takich inicjatyw w całej Polsce oprócz telewizji publicznej chyba nie jest zbyt dużo, aby, aby w ten sposób um, ułatwiać odbiór, odbiór mediów osobom niesłyszącym i niedosłyszącym.
Jeśli mogę pierwsza powiedzieć, myślę, że ciągle jest za mało takich inicjatyw i jak najbardziej ta inicjatywa tutaj z powiatu wejherowskiego jest ze wszech miar jakby cenna, zwłaszcza dla osób niedosłyszących, które będą mogły jakby bardziej uczestniczyć w życiu tutaj też lokalnym.
Mhm. No właśnie, czy na co dzień jakie, jakie media, gdzie osoby niesłyszące i niedosłyszące mogą odbierać te informacje, żeby, żeby po prostu no, no, posiadać je tak w sposób odpowiedni dla siebie?
Mhm.
Są y, takie y, publikacje w internecie y, on si kropka p l, która ma swój portal internetowy, a także y, telewizję, gdzie tłumaczą y, wszystkie wiadomości z całej Polski.
Mhm.
Nie tylko, również też na całym świecie. Co się działo, tłumaczą w tym właśnie portalu on si kropka p l. Y, to jest pierwszy portal, który odbieramy w języku migowym, gdzie jest tłumacz, gdzie tłumaczy wszystko.
Mhm. Ja przygotowując się do tej rozmowy szukałem różnych informacji na, na forach internetowych, no i tutaj rzeczywiście z jednej strony mm, wygląda to w ten sposób, że być może stacje telewizyjne y, nie chcą wprowadzania języka migowego, bo po prostu nie mają z tego żadnych korzyści. Natomiast y, z drugiej strony znalazłem też informację, że środowisko osób niesłyszących, niedosłyszących, mimo że chcą, to nie podejmują starań, nie wysyłają petycji, wniosków, zbyt mało y, też starają się właśnie o, o takie inicjatywy. Czy to prawda, panie Przemku?
Tak, prawda. Oczywiście, że osoby niesłyszące bardzo chętnie się posługuje tłumacza w telewizji i to się jest takie regionalne pomorskim I na świecie, w Polsce. I ponieważ jak spotykam się osoby niesłyszące, mają takie problemy, że i czasami taki, taki nabity, ale oni czasami się nie bardzo zrozumieją i taki bardzo taki trudny słownictwa. I bardziej lepiej było takiego tłumacza i to żeby łatwo tylko odbierać, żeby sobie zrozumieli, co to znaczy taki nowy, taki nowy pojęcia, żeby więcej zrozumieli i tak.
Mhm. E, w takim razie, jeżeli chodzi właśnie o, o prawa, tak? Zostawmy na razie ten program, ale prawa, oprócz, oprócz mediów, w których w niektórych jest tłumacz języka migowego, jakie są prawa, czy, czy osoby na przykład niesłyszące, niedosłyszące mają możliwość ubiegania się o swoje prawa, o tłumacza w urzędach, na uczelniach, w różnych inst- innych instytucjach, na przykład w placówkach ochrony zdrowia?
O ile nam wiadomo, jest taka możliwość, żeby tłumacz języka migowego był obecny na przykład w urzędach. No, na razie to tak wygląda, że trzeba jakby trzy dni wcześniej zawiadomić, żeby taka osoba mogła wspomóc osobę niesłyszącą.
Mhm.
No natomiast no, też jakby nie można mieć pewnie pretensji do tego, tak? Bo to tak samo jakby osoba, nie wiem, można porównać w innym kraju i osoba posługująca się jakimś no, językiem, który nie jest ogólnoobowiązujący w tym kraju, przyszła do urzędu, to też by musiała chwilkę poczekać, żeby sprawa mogła być sfinalizowana.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o uczelnie akademickie, to, to myślę, że, że jest to już większy dostęp do tego. Zwraca się za pomocą uczelni do, do, do PFRON-u o, o przydzielenie jakby takiego tłumacza języka migowego i on uczestniczy na zajęciach, jakby nie wiem ile godzin w ciągu dnia, to jest też do ustalenia z konkretną jakby osobą, tak, tą niedosłyszącą.
Mhm.
I y, wiemy od naszych absolwentów, czy tutaj od, od koleżeństwa też, że jakby nie ma z tym problemu. Kiedyś to było tak, że musi być jakby większa liczebność tej, tej grupy studenckiej, żeby taką pomoc uzyskać.
Mhm.
A mamy też takie mm, przykłady i, i wiadomości, że osoba pojedyncza jakby dla niej też jest przydzielany ten.
Mhm.
W urzędach, na przykład na policji też, tak, czy w jakichś innych systemach jest, jest, jest taka możliwość, że, że ze strony tłumacza można korzystać.
No właśnie, pani Joanno, czy na przykład w urzędzie spotkała się pani kiedyś z taką sprawą, z taką potrzebą, no i jak, jak ta kwestia została załatwiona?
W urzędzie jeszcze nie miałam takiej możliwości, żeby przyjść tłumaczyć, ale poza tym wiem, dowiedziałam się, że jeżeli osoba niesłysząca chce się zgłosić do urzędu, to ma prawo trzy dni wcześniej
Mhm.
Mhm.
się zgłosić i wtedy urząd powiadamia, szuka tłumacza i jak się wszystko uzgodni, wtedy przychodzi już z osobą niesłyszącą. Też tak jest w komendzie policyjnej.
Mhm.
Na przykład Zostałam poinformowana dwa dni czy jeden dzień przed. I wtedy się umawiamy, czy mi pasuje, czy mi odpowiada ta godzina i czy temu, tej osobie niesłyszącej też pasuje.
Mhm. Ale rozumiem, że tu nie ma jakiejś większej takiej bariery, jeżeli jest taka potrzeba, to zawsze ten tłumacz się znajdzie i, i sprawa po prostu jest załatwiona w pozytywny sposób.
Myślę, że tak. <laughs> Myślę, że tak, ale czasem może być ciężko. Może być taki czas, może być taka godzina, gdzie nie pasuje komuś, to trzeba szukać na przykład z Gdyni kogoś, czy z Gdańska, to trochę trwa.
Mhm.
Ale myślę, że się przed chociaż jeden dzień coś znajdzie.
No na pewno.
No tak, a teraz przechodząc do problemów, jakie są teraz te najpilniejsze potrzeby osób niesłyszących, niedosłyszących w Polsce? No oprócz tego, co oczywiście już mówi, mówiliśmy, czyli brak tłumaczy w mediach, tłumaczy w urzędach, na uczelniach. Mówiąc kolokwialnie, w czym po prostu Polska jest jeszcze zapóźniona?
Ja myślę, że to też zależy jakby od stopnia ubytku słuchu, bo tutaj Asia się wypowiadała, jeśli chodzi o przydzielenie tych tłumaczy, o tą pomoc. Też są takie osoby niedosłyszące, jak Asia czy Przemek tutaj będący u Państwa, że sobie doskonale jakby radzą, tak, w społeczeństwie.
Mhm.
Nam też zależy jakby na, na podkreśleniu tej grupy osób.
No tak, a gdy mamy na przykład osoby, które mają całkowitą utratę słuchu.
Mhm. To oczywiście, bo, bo to jest jakby wtedy bardziej pomocne.
Mhm.
Natomiast no to rzeczywiście ta pomoc, też trudno mówić o, o takiej jednokierunkowości tej pomocy, tak?
Mhm.
Bo y, grupa niesłyszących też jest zróżnicowana. Zależy to po prostu od y, ubytku słuchu, od jakby, jakby funkcjonowania w konkretnym środowisku. Y, więc na pewno taka inicjatywa, jak Państwo tutaj podejmują te, to, to że, że Asia będzie tłumaczyła te wiadomości z tygodnia, jest ze wszech miar jakby dla całego środowiska y, cenna. No bo tym osobom z głębszym ubytkiem słuchu jakby będzie to jakby jedyne źródło na przykład do, do docierania wiadomości czy informacji tutaj z życia codziennego.
Mhm.
A dla osób tych z mniejszym niedosłuchem no będzie takie jakby życzliwe podejście, że ktoś jakby języka naturalnego, migowego używa, wspierając jakby, myśląc w ogóle o osobach nie, niesłyszących, o środowisku niesłyszących.
Mhm. No właśnie, powiedziała pani języka naturalnego i tutaj jest kolejny konflikt, bo mamy mm, ten język właśnie naturalny, czyli P J M, no i mamy ten język systemowy. Jak ten problem, panie Przemku, rozwiązać? Jak wyjść z tego dualizmu?
Oczywiście to po to osoby niesłyszące wolą takie język polski język migowy, każdy ma swój język naturalny, który posługuje się osób głuchych w Polsce, a polski język migowy jest
Mhm.
Pierwszym system, który obydwie rodzice są niesłyszący, dlatego że polski język migowy jest taki mm, językiem o własnej, jest odmienny od polskiej, taki w strukturze mm, gramatycznej, a system językowo-migowy, to znaczy y, to jest taki wizualno-przestrzenny, tylko odpowiedni polszczyzny, pisemny, ale to nienaturalny, ale to, to inna odmiana językiem polskim i polskim językiem migowy. I czasami jak system językowo-migowy, taki stanie formalności ten, oni czasami nie mogą zrozumieć. I dlatego polski język migowy, polski język migowy, taki przetłumaczony przykład, to to każdy ma swój język naturalny.
No i właśnie, no i z tego wynika problem, no bo tak jak pan Przemek mówił, ten język systemowy jest językiem sztucznym i wszystkie instytucje promują ten język, natomiast, natomiast osobom niesłyszącym, niedosłyszącym łatwiej mówi się językiem P J M. Co z tym zrobić?
Była taka teoria, że ten system językowy, ten migany język, ten sztuczny, miałby też zmusić osoby jakby niesłyszące do pracy nad językiem polskim jakby, tak?
Mhm.
Bo on ma, odzwierciedla gramatykę języka polskiego.
Mhm.
Natomiast w takim życiu codziennym jest niechętnie używany przez środowiska niesłyszące, właśnie ze względu na tą sztuczność, tak? Bo, bo zawiera jakby końcówki fleksyjne, też jakby tłumaczy strukturę zdań języka polskiego, tą gramatykę, natomiast naturalny język migowy ma inną swoją gramatykę przestrzenną i on nie odzwierciedla polszczyzny, więc y, są wyrazy trudne do zrozumienia i one dalej zostają w tym języku, bo, bo można jakby je przemigać, natomiast nie ma jakby sensu za tym, tak?
Mhm. A jakieś... A czy jest tutaj jakakolwiek szansa na jakieś rozwiązania systemowe, jednolite, które będą obowiązywać w całej Polsce?
Myślę, że to jest chyba do, do pytanie do, do jakby, nie wiem, czy Polskiego Związku Głuchych, czy jest jakaś rada języka migowego, językowa i tutaj środowiska osób niedosłyszących mogą się o to zwracać.
Mhm. Mhm.
Na, na co dzień sobie radzą w ten sposób, że te osoby, które jakby dosyć są niedosłyszące i dosyć dobrze funkcjonują w społeczeństwie słyszących, odczytują jakby mowę z ust, tak, i wspomagają się swoimi resztkami słuchowymi, no to używają w tym języku emocjonalnym swojego języka migowego, a natomiast radzą też sobie jakby z czytaniem języka polskiego, tak, ze słowem pisanym, tak. Gorzej z tymi osobami, które mają większy ubytek słuchu.
Mhm.
Natomiast no myślę, że to są jakieś Starania środowiska osób niesłyszących, nie wiem, czy do Rzecznika Praw Obywatelskich, odbywają się takie konferencje, jakieś inicjatywy, no muszą wyjść z tego środowiska, tak? Bo jakby środowisko tutaj osób słyszących nie za bardzo jakby może pomóc, tak?
Mhm. A czy są takie inicjatywy ze strony środowisk osób niesłyszących, niedosłyszących, aby te sprawy rozwiązać systemowo w skali całego kraju?
Nie, nie, to niekoniecznie. To znaczy, że takie to dwa języki, system językowo-migowy, polski język migowy, to znaczy to nie jest takie przeciwko. Tak ma być system językowo-migowy, no to jest to dawno, polski język migowy, jak osoba niesłysząca i przychodzi i na przykład do, do, do urzędnika i na przykład do sądu, to a ma prawo, jaki można język migowy, który wybiera polski język migowy, czy system językowo-migowy. Oni to piszą, tylko oni te wybierają polski język migowy i potrzebują tłumacza, a jeżeli to osoby nie znają polski język migowy, oni szukają systemowo językowego i tłumaczy, to nie ma takiego przeciwka, że takie dwa języki musi być taki, to stawiamy, bo nie wiem dlaczego, bo takie kiedyś było dawno, nie było, nie używają tych polski język migowy, tylko system językowo-migowy, bo ludzie starsi używają się migają, a teraz ludzie młodsi używają się polski język migowy, tak jak naturalny w języku potocznym, a taki się nie chce się przełamać i musi potrzebuje to taki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oczywiście taka ustawa, taki jest, Ministerstwo ma takie dwa języki, system językowo-migowy i polski język migowy.
Rozumiem. W takim razie dziękuję bardzo za rozmowę. Naszymi gośćmi byli Katarzyna Ruta-Rekowska, Joanna Hendrysiak, Przemysław Gleske z Ośrodka Szkolno-Wychowawczego numer dwa w Wejherowie. Dziękuję bardzo.